Filmowy Integracja Ty i ja. Początki były y, skromniejsze, trudne, tutaj <laughs> słyszę podpowiedź. Pierwszy festiwal odbył się w Kołobrzegu. Myślę, że teraz z góry, patrząc na to, co się dzieje, dumny z organizatorów, a głównie ze swojej żony Barbary jest Piotr Jaroszyk, bo razem ten festiwal wymyślili i Barbara Jaroszyk do dziś kontynuuje z wielkim sukcesem to przedsięwzięcie. Proszę Państwa, każde przedsięwzięcie filmowe natomiast jest to trud zbiorowy, który nie miałby szans na powodzenie, gdyby nie jedna osoba, która musi być despotą, tyranem i katem, który trzyma wszystko w mocnej garści. Tę mocną, choć delikatną dłoń ma Basia Jaroszyk i teraz poproszę o to, żeby to ona właśnie dokonała tego ceremonialnego gestu, który otwiera każdą produkcję filmową. Witamy Cię, Basiu, bardzo gorąco. Dama pro arte i wielu innych nagród, które i zasłużenie spłynęły na nią właśnie za organizację tego festiwalu. Kochana Basiu, ujęcie pierwsze, scena pierwsza. Otwieramy miasteczko festiwalowe.
Kochani, y, witam Państwa serdecznie. Y, chciałam powiedzieć, że żyć się chce, jak wszystkich Państwa tutaj widzimy, jak y, słońce świeci nad Koszalinem. W fantastyczny to moment, ponieważ w czterdziestu miastach naszego kraju y, otwierają się również y, tego typu festiwale. Y, życzę wszystkim organizatorom ze wszystkich miast w Polsce wszystkiego najlepszego, a Państwu niezapomnianych wrażeń. Dziękuję bardzo. Dziesiąty Europejski Festiwal Filmowy Integracja Ty i Ja uważam za otwarty.
Ach, panie, ach, panowie, tak trzeba, śmiech to zdrowie. Titina, ach, Titina, to jedyna piosenka ma.
Two ladies, two ladies, and I'm the only man, yeah. I like it. They like it. This two for fun.
Two ladies, two ladies,
Yeah. I like it.
We like it.
These two for fun. Eins.
Zwei, zwei,
Two ladies.
He's the only man.
Yeah.
Легко на сердце от песни веселой, она скучать не дает никогда. И любят песни деревни и села, и любят песни большие города. Нам песня строить и жить помогает, она как Мы можем петь и смеяться, как дети, среди упорной борьбы и труда. Ведь мы такими родились на свете, что не сдаемся нигде и никогда. Нам песня строить и жить помогает, она как друг и зовет, и ведет. И тот, кто с песней по жизни шагает, тот никогда и нигде не пропадет.
Basiu, podziękować Ci serdecznie za zaproszenie po raz trzeci.
Bardzo dziękuję.
Jest to dla nas wielki, wielki zaszczyt i wielki sukces, że możemy tutaj swoją sztukę pokazać. I za to Ci serdecznie dziękujemy. I tym razem nie ofiarujemy Ci kwiatów prawdziwych, ale kwiaty wykonane przez naszą twórczynię ludową z Mazowsza, które Ci posłużą może z dziesięć lat.
Jakże sympatyczny. Bardzo dziękuję. Kochani, bardzo dziękuję.
Także jeszcze raz dziękujemy dyrekcji.
Jednocześnie chciałam Wam powiedzieć, że Koszalin bardzo czekał na Państwa i jest nam ogromnie miło, że jesteście z nami. Mam nadzieję, jeszcze nie, nie koniec tego gościnnego pobytu w Koszalinie.
Jestem w telewizji.
To idziesz też, idziesz też tam, idziesz tam. Mhm. Idź tam. Idź.
Pana Wiesława Ziębę, który przedstawia tutaj dwadzieścia obrazów olejnych. Pan Wiesio Zięba jest znanym grafikiem, satyrykiem, rysownikiem, reżyserem filmów animowanych. Debiutował w siedemdziesiątym drugim roku i rozpoczął pracę w studiu miniatur rysunkowych w Bielsku Białej, jak, jak wszyscy pamiętamy. Piękne filmy stamtąd wychodziły. Od osiemdziesiątego roku reżyseruje w oparciu o własne scenariusze i animacje. Członek Związku Polskich Artystów foto, o Jezu, fotografików, mówię, plastyków oraz Polskich Artystów Karykatury. Oraz oczywiście Stowarzyszenia Filmowców Polskich. Wieloletni serdeczny przyjaciel festiwalu Integracja, jeden z prowadzących warsztaty animacji studia miniatur filmowych w Warszawie. Doświadczenia oczywiście bardzo głębokie, wspaniałe. Wystawa jest bardzo osobista i trudno mówić tutaj o interpretacji tych prac. Są to bardzo emocjonalne, osobiste przemyślenia artysty, który tworzy je tak jak impresjoniści pod wpływem dużej emocji i w bardzo krótkim czasie.
Mogę powiedzieć tyle, że no, trudno opowiadać to, co widzimy. To są, zwłaszcza, że te prace, one są epickie, opowiadające. Bardzo dobrze tu się czują w towarzystwie tutaj Państwa i tylko tyle chciałem powiedzieć, że jestem zadowolony, że zostałem zaproszony i dziękuję.
Para jest z archiwalnych zdjęć, które wybierałem no, z wielką, z wielkim trudem ze względu na to, że e, e, masa tych materiałów po prostu jeszcze e, bardzo często na negatywach, trzeba było je e, dobrze zeskanować e, e, i e, przedstawić w, w, no, nienagannie technicznie, prawda? E, są to unikalne momenty historii festiwalu, obecność w Kołobrzegu, oczywiście na początku w dwa tysiące trzecim i dwa tysiące czwartym i w Koszalinie. Pokazuje też sukcesywny rozwój festiwalu przez kolejne edycje wypełniane coraz większą ilością wydarzeń, koncertów, wystaw, lekcji wychowawczych w szkołach i warsztatów, happeningów, spektakli, spotkań z filmowcami i paraolimpijczykami, ale także naukowych sesji dyskusji. Współpracuje ze środowiskami osób niepełnosprawnych, instytucjami i placówkami działającymi na ich rzecz w kraju i za granicą. Festiwal w obiektywie naszych fotografików jest pełen koloru, uśmiechu, optymizmu, wzruszeń, integracją bez barier. Pragnę powiedzieć, że wystawa składa się z, ze zdjęć archiwalnych, także pana Grzegorza Funke oraz e, pana Krzysztofa Stępniaka cztery. Osobiście bardzo przeżywam ten festiwal każdego roku, dokumentuję go z wielką pasją, e, wspaniałe humanistyczne znaczenie. Dziękuję uprzejmie i zapraszam do, do oglądania podczas całego festiwalu oczywiście.
Co najmniej od ostatniej edycji jest nadwornym, można powiedzieć, fotografikiem.
No, cztery lata.
Cztery lata już jest nadwornym fotografikiem.
Tak, cztery lata jest.
Jeżeli nie wszyscy Państwo znają tego oto właśnie twórcę, to ja może parę słów pozwolisz, że powiem.
Dzięki uprzejmie. A,
Przy okazji będę musiała poćwiczyć wymowę obcojęzyczną. Dyplom uzyskał na Wydziale Graphic Design and Visual Communication University of Quebec i, i w Montrealu.
Montreal, tak.
Jest fotografem agencji Image Bank w Kanadzie oraz East News i Forum w Polsce. A poza tym jest koszalińskim fotografikiem i, jak powiedziałam, nadwornym fotografikiem od czterech festiwali tego właśnie przedsięwzięcia. Proszę Państwa, kiedy będziemy przechodzić na projekcje filmowe podczas trwania festiwalu, bardzo zachęcam do uważnego obejrzenia tej wystawy, a także nie zapominania o tej wystawie, którą przed chwilą otworzyliśmy, prac Wiesława Zięby, która myślę, że wymaga takiego bardziej intymnego kontaktu niż ten, który jest możliwy podczas wernisażu, który zawsze wiąże się z dużym zamieszaniem.
Dziesiąty na Koszalińskim Europejskim Festiwalu Filmowym Integracja Ty i Ja. Przez dekadę nasi widzowie obejrzeli blisko czterysta filmów i uczestniczyli w dziesiątkach wydarzeń kulturalnych towarzyszących naszemu festiwalowi.
Drodzy Państwo, wszystko zaczęło się w dwa tysiące trzecim roku, jeszcze w Kołobrzegu. Twórcami i pomysłodawcami tego festiwalu byli świętej pamięci Piotr Jaroszyk oraz jego żona Barbara. Obecna dyrektor festiwalu, która kontynuuje to dzieło z fantastycznymi rezultatami. Jednym z organizatorów pierwszego kołobrzeskiego festiwalu był pan Marian Jagiełka, który jest film Sztuka Otwarta. Otwarta na widzów, na świat, na intrygujące tematy oraz na ideę integracji.
Chcą nasze wybrane filmy oglądać także najlepsze krajowe kina studyjne. W tym roku nasza impreza zaistnieje łącznie w czterdziestu miejscach, od Białegostoku po Szczecin, Łódź, Lublin, Poznań, Warszawę czy Kraków.
Można by powiedzieć, gdzie nas jeszcze nie było, a będziemy również za granicą, bo to już wiemy na pewno, że taka jest przyszłość tego festiwalu. Drodzy Państwo, witamy szanownych gości, którzy przyjechali do nas z całego kraju, przybyli z Koszalina, z całej Polski, z Francji, Niemiec i Norwegii.
Witamy serdecznie gospodarza miasta.
Witamy również serdecznie pana senatora Piotra Zientarskiego. Dziękujemy, że jest pan z nami kolejny już rok.
Jest z nami wicemarszałek województwa zachodniopomorskiego Andrzej Jakubowski.
A także radna Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego pani Małgorzata Chyła. Witamy.
Przyjechał także do nas ze Szczecina pan Jacek Jekiel, dyrektor Wydziału Kultury Urzędu Marszałkowskiego. Witamy.
Jest również z nami, to nie po raz pierwszy, pan Krzysztof Kosiński, zastępca dyrektora Biura Pełnomocnika Rządu do Spraw Osób Niepełnosprawnych. Witamy.
Czy jest także z nami Andrzej Kowalczyk, dyrektor Zachodniopomorskiego Oddziału PFRON-u? Je- jeszcze nie dojechał.
To zatem witamy przewodniczącego Rady Miasta, pana Stefana Turowskiego. Ten pan jest już z nami.
Jest także z nami zastępca prezydenta Koszalina Leopold Ostrowski.
A także, a także wicestarosta koszaliński, pan Andrzej Leśniewicz. Również serdecznie pana witamy.
Dariusz Kwolek, kanclerz Krajowy Międzynarodowej Organizacji Edukacji dla Pokoju przy O N Z. Witamy serdecznie.
Witamy również przewodniczącego Komisji Kultury oraz przewodniczącego Rady Kultury przy prezydencie miasta Koszalina. Witamy wszystkich radnych, dyrektorów Wydziału Urzędu Miejskiego, przedstawiciele organizacji, stowarzyszeń działających na rzecz osób niepełnosprawnych, naszych sponsorów, wszystkich wspierających festiwal, a przede wszystkim witamy również widzów i gości festiwalu.
Żaden.
My jesteśmy w tym roku w bardzo wyjątkowej sytuacji. Niedługo, za kilka dni, będziemy obchodzić pierwszą rocznicę ratyfikacji przez Polskę najważniejszego dokumentu ostatniego czasu dotyczącego sytuacji osób niepełnosprawnych, podniesienia rangi ich praw, Konwencji Organizacji Narodów Zjednoczonych o prawach osób niepełnosprawnych. Rok temu prezydent ratyfikował po niełatwym procesie ten dokument. Dziś już wiemy, że w pełni realizujemy postanowienia konwencji, poprawiamy te drobne niedoskonałości, które jeszcze nam zostały, ale jest coraz lepiej i coraz pewniej możemy mówić, że ta integracja się odbywa i ta integracja się odbywa także dzięki temu festiwalowi.
Ja zamiast kwiatka, który przestoi kilka dni albo kolejne dziesięć lat, z Wiesławem postanowiłem jako studio podarować kwiatek. I tutaj odczytam, co tutaj jest napisane. Dziesiątą rocznicę festiwalu Integracja Ty i Ja, owinięci na palcu Wiesio i Gienio, a tu jest właśnie ten kwiatek, ten kwiatek, ten kwiatek owinięty. I my owinięci, i my owinięci na tym kwiatku. To tylko potrafi zrobić pani dyrektor. Z nami wszystkimi. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję, ja jestem tak ogromnie wzruszona. <laughs>
Od dziesięciu lat już ceremonia otwarcia, ale ceremonia szczególna, bo to jest dziesięć lat festiwalu, który krok po kroku staje się coraz większym, krok po kroku. Najpierw był Kołobrzegu, później przyszedł do Koszalina, teraz e, zaczął z tego Koszalina wychodzić, a w tym roku powoli zaczyna już wyjeżdżać na zagranicę. Więc e, Pani Basiu, serdeczne gratulacje, serdeczne życzenia tej pasji, która Pani od e, tych wielu, wielu lat e, towarzyszy. Przez te najbliższe dziesięć lat e, byliśmy świadkami wielu wspaniałych filmów, byliśmy świadkami wielu wspaniałych koncertów, wielu wzruszeń. Ja życzę wszystkim Państwu, aby ten festiwal w dalszym ciągu miał tak wspaniałą atmosferę, tak atmosferę pełną życzliwości, atmosferę pełną współpracy, integracji, abyśmy przez kolejne już dziesięciolecia doskonale przy tym festiwalu razem się integrowali, pokazywali to, co jest czasami w życiu bardzo trudne, to, co jest nam, osobom pełnosprawnym, wydaje się rzeczą banalną, co dla niektórych jest przekroczeniem Rubikonu.
Życzę pani Basi wszystkiego najlepszego. Życzę jury przede wszystkim tu na ręce pana przewodniczącego. Mimo że jesteśmy w dwa tysiące trzynastym roku, mamy filmy z trzynastu krajów, to ta trzynastka na pewno na tym festiwalu nie jest e, liczbą feralną i myślę, że ja mam nadzieję, że jury będzie miało wiele pracy, aby wybrać te najlepsze filmy, które na tym festiwalu będą mm, prezentowane. Pani Basiu, wszystkiego, wszystkiego dobrego od e, wszystkich mieszkańców, wszystkich tu zgromadzonych. Ja myślę, że dzisiaj i przez cały festiwal tym życzeniom nie będzie końca, bo zawdzięczamy Pani naprawdę bardzo, bardzo wiele.
Dziękuję panie.
I e, już tradycyjnie dziesiąty jubileuszowy festiwal Integracja Ty i Ja uważam za otwarty i życzę Państwu wspaniałych emocji.
Patrz, jak znów kręcę się. Radość pędzi, nie wiem gdzie. Słuchaj, jak potok słów płynie do góry i chmury już. Zdobyte masz nad sobą świat. Myślisz, sam nie wiem czemu tracę czas, żeby zdobyć to, lecz mimo to z tego nic nie wynika, zbędna matematyka, na jedną nogę utykasz, jeden błąd i stąd znikasz. To miłość, to miłość zmienia nas, to ona będzie przewodnikiem przez cały czas. To miłość, to miłość żyje w nas. A jeśli chcesz, daj się porwać z nami wraz. To miłość, to miłość zmienia nas, to ona będzie przewodnikiem przez cały czas. To miłość, to miłość żyje w nas. A jeśli chcesz, daj się porwać z nami wraz, jej, jej.